Cześć, pozdrawiam Was z Grodziskiego Festiwalu Permakultury, którego jednym z gości jest doktor Kasper Jakubowski, który przyjechał specjalnie na festiwal z Krakowa, gdzie zajmuje się, nie, nie tylko w Krakowie, zakładaniem tak zwanych mikrolasów. Czy możesz coś więcej o ten, na ten temat powiedzieć, co robisz i co to jest?
Cześć. Mikro-lasy Miyawaki jest to metoda wprowadzania bardziej naturalnej zieleni do miast w taki sposób, że przygotowujemy glebę, sadzimy tylko gatunki rodzime drzew i, i, i krzewów i, i jeszcze sadzimy gatunki leśnego runa, ściółkujemy to. No i bardzo ważne jest to, że robimy to w miejskich pustyniach, w betonozie, w terenach kompletnie przekształconych i robimy to społecznie, czyli jest to też taki event społeczny, edukacyjny.
Jest to taki, takie po prostu wydarzenie lokalne, tak?
Tak, takie budowanie też, też tak często integracja mieszkańców.
Ile takich lasów yy, założyliście już?
Ja wyliczyłem ostatnio, że tych lasów powstało dwadzieścia cztery, przez to dwudziestu dwóch miałem swój udział.
Aha.
No to ostatni rok rzeczywiście bardzo to przyspieszyło, dlatego że też z tą ofertą tych mikrolasów poszliśmy do szkół, no i staramy się zmienić tą, te przestrzenie przy szkołach, no, które kompletnie są nią, e, takie no, niebioróżnorodne i nieedukujące i tam, tam chcielibyśmy takie, zakładamy takie tego typu rozwiązania.
A te mikrolasy nazywają się Miyawaki. Dlaczego się nazywają Miyawaki?
Yy, Dlatego, że opracował to doktor Akira Miyawaki, to był japoński botanik, fitosocjolog, zmarł trzy lata temu.
Żyje jeszcze?
I on tą metodę wprowadzał już pięćdziesiąt lat temu i on obserwował naturalne ekosystemy leśne i stworzył metodę właściwie zalesienia pustyń, terenów zniszczonych w Indiach przez przemysł chemiczny. No i współpracował z największymi trucicielami, korporacjami, żeby na zasadzie zniszczyliście przyrodę, to teraz płaćcie na jej odtwarzanie. Nie?
Super. I tam w Japonii to się bardzo rozwija, tak?
Tak, w Japonii to się bardzo rozwija, tam oczywiście w zależności od szerokości geograficznej różne są te gatunki. Ja widziałem kilka tych mikrolasów i rzeczywiście fantastycznie takie gaje, to takie samograje właściwie.
I byłeś w Japonii na szkoleniu, tak?
Byłem w Japonii na takiej misji <laughs> gospodarczej, która stała się bardzo zieloną misją i rzeczywiście mogłem tam zaobserwować i lasy z Miyawaki i zaprojektować lasy, które inspirowały doktora Miyawaki do stworzenia tej metody.
Czyli jakby ktoś się chciał z tobą skontaktować, to y, szukać strony forestmaker kropka p l, tak?
Tak, forestmaker kropka p l, można też na, napisać do mnie bezpośrednio jak najbardziej. Mhm.
Ale działasz też na uczelni, tak? Jaka to uczelnia?
To jest Politechnika Krakowska, ale też gościnnie na S G G W, tam też posadziliśmy jeden mikrolas.
Super. Dziękuję bardzo za rozmowę. Mam nadzieję, że się jakaś współpraca z tego spotkania urodzi, bo obserwuję Kaspra już od kilku lat.
Bardzo dziękuję. A ja obserwuję Łukasza. Od wielu, wielu lat.